Witam Was, tutaj Pan Bazyliszek, czyli Kuba. Dobra, to chciałem Wam pokazać mój zamek. Tutaj jest mój stary domek, tutaj jest stary peron. Tutaj są domy wieśniaków, a tutaj jest ich kościół. To jest kościół króla, tutaj są świnie, krowy, a tutaj jest wieża obronna. Tutaj też jest wieża obronna, tu i tu. Tutaj jest szklarnia. Piękna szklarnia. Tutaj są owce. No, tak żeby nie spaść. Tam do otchłani. To zrobimy w bardzo piękny sposób. Zejdziemy. Dobrze. Idziemy tu. Tutaj są domy takie. Jakby nas tam zdjęli, albo jakaś flaga wybuchła, żeby tutaj się schować. To jest szklarnia. Taka jak tam, tylko chyba nie wiem, czy nawet wam pokazywałem. Muszę wam jeszcze pokazać. Dobra, tutaj szklarnia. No, biegniemy. Szklarnia. Na górę, na górę. Na górę. O, jesteśmy na górze. Dobrze. Tutaj jest... To jest, no tutaj jest ta sypialnia moja. Tutaj jest... No, tutaj jest ten... No... rynek, tak jakby. Tutaj, jak mówiłem, jest szklarnia. No i to chyba wszystko. Pokażę wam jeszcze z takiej z góry, jak to wygląda. No, tak to wygląda. O, i jeszcze będzie piękny widok. I jeszcze chciałem wam się zapytać, albo opowiedzieć, że możecie, jak chcecie, żebym jakieś filmy nagrywał, inne, z Minecrafta, z Bonda, jakieś tam inne. Na przykład z Don't Starve. WOTA mi się nie udaje. Chciałem kiedyś z WOTA jeszcze nagrywać. Ale no to możecie mi pisać w komentarzach, jakie byście chcieli, ale też jak błagam was, jak ściągnąć, bo po prostu nie, albo z jakiejś strony, to już sobie sam jakoś poradzę, albo po prostu z jakiej strony, albo jak po prostu ściągnąć. No, dziękuję. Cieszę się, że oglądaliście. Pokażę wam jeszcze moją tapetę, bo się nazywam Pan Bazyliszek, to jest Bazyliszek. O, tutaj właśnie chciałbym wam... O. Dobra. No to koniec. Aha, bo to jeszcze nagrywamy. Dobra, no to koniec. Hej.